Premis Trade. Studium przypadku systemowej manipulacji kapitałowej. Współczesny krajobraz aktywów cyfrowych, choć nasycony obietnicami technologicznej rewolucji, skrywa struktury zaprojektowane z matematyczną precyzją wyłącznie w celu drenażu kapitału. Platforma Premis Trade, funkcjonująca pod domeną premistrade.com, stanowi w tym kontekście modelowe studium przypadku inżynierii społecznej, gdzie profesjonalna estetyka interfejsu służy jedynie jako parawan dla mechanizmów systemowej dekapitalizacji. Ekspercka analiza tego podmiotu obnaża fundamentalne braki w zakresie legitymacji prawnej, co w świetle standardów bezpieczeństwa finansowego kategorycznie klasyfikuje go jako projekt o profilu skrajnie niebezpiecznym, pozbawionym jakiejkolwiek merytorycznej wartości inwestycyjnej. Fundamentem wiarygodności każdego pośrednika finansowego jest jego osadzenie w rygorystycznych strukturach nadzorczych, tymczasem Premis Trade operuje w całkowitej próżni regulacyjnej. Podmiot ten nie posiada autoryzacji Polskiej Komisji Nadzoru Finansowego, brytyjskiego FCA ani cypryjskiego CySEC. Oficjalne zakwalifikowanie tej domeny przez banki centralne jako struktury posiadającej cechy piramidy finansowej stanowi ostateczne potwierdzenie pozaprawnego charakteru jej aktywności. Absencja wspomnianych licencji oznacza, że inwestor jest całkowicie pozbawiony ochrony instytucjonalnej, a jego fundusze nie podlegają żadnym mechanizmom gwarancyjnym ani procedurom odwoławczym właściwym dla dyrektyw ESMA. Mechanizm operacyjny premistrade.com opiera się na algorytmicznej symulacji zysków, która nie posiada żadnego połączenia z realną płynnością rynkową. Interfejs użytkownika generuje wizualizację wzrostów wyłącznie w celu psychologicznego zakotwiczenia deponenta w iluzji sukcesu. Prawdziwa natura systemu ujawnia się jednak w fazie próby ekstrakcji kapitału, kiedy dochodzi do tzw. ekstrakcji wtórnej. Oszuści wymagają opłacenia fikcyjnych podatków, prowizji za rzekomą weryfikację konta czy opłat AML. W rzeczywistości każda kolejna wpłata jest jedynie bezzwrotną stratą, pogłębiającą nieuchronną erozję kapitału. Bezpieczeństwo finansowe wymaga rygorystycznej walidacji każdego pośrednika przed dokonaniem jakiejkolwiek alokacji środków. Jakakolwiek interakcja z Premis Trade wiąże się z niemal 100-procentowym prawdopodobieństwem całkowitej i nieodwracalnej utraty majątku. Autentyczna integralność finansowa jest możliwa wyłącznie poprzez współpracę z instytucjami podlegającymi pełnej walidacji państwowej i surowym rygorom dyrektyw unijnych. Omijanie nieautoryzowanych platform jest podstawowym elementem nowoczesnej higieny inwestycyjnej, pozwalającym na skuteczną ochronę kapitału przed drapieżnymi strukturami operującymi w cyfrowym cieniu.